Hej, witajcie ponownie. Okazuje się, że mister Vernitrax miał rację, pisząc, że tutaj jeszcze prolog jest. No to <laughs> cofnijmy się troszeczkę, wróćmy do prologu. Szepty o zagładzie. Zeratul, który został obwołany heretykiem i zdrajcą przez swój lud, poświęcił ostatnie sześć lat, aby poznać prawdę o wizjach ukazujących powrót Xel'Naga. Po tym jak ostrzegł Terran i Zergi, musi dowiedzieć się, jaką rolę w toczących się w galaktyce wydarzeniach mają do odegrania protosi. Dotychczas? Co to takiego?
Przez niemal trzysta
A, to już było. No dobra. W takim razie jazda.
Jak przepowiedziano, Amon, mroczny Bóg, znów żyje. Jeśli istnieje jakakolwiek nadzieja dla naszej galaktyki, to spoczywa ona w rękach Xel'Naga. Pozostaje już tylko jedna część proroctwa do spełnienia. Na świecie, gdzie zrodził się Amon, rozbłysnąć ma ostatnie światło. Jedna istota zna położenie tego miejsca. Stwór o imieniu Samir Duran. Przez Terran znany jako Narud. W tym systemie kryje się dawno zapomniana placówka Mobiusa. Mam nadzieję, że wewnątrz odkryję tajemnicę Narudu.
Zeratulu, to wielki zaszczyt. Jestem pretorka Talis i usłużnie proszę cię o pomoc. Nieznane siły porywają templariuszy z naszych kolonii. Razem z moimi oddziałami wytropiłam oprawców w terrańskiej placówce, ale zostaliśmy zaatakowani przez rój.
Rój, jestem w drodze, Talis. Niech Adun ma was w opiece do mojego przybycia.
Nasi pobratymcy są więźniami w kompleksie. Musimy ich uwolnić, zanim rój zdoła opanować placówkę.
Zeratulu, wiedziałam, że wyczułam twoją obecność. Przejdźmy do rzeczy. Co tutaj robisz?
Znajdują się tutaj informacje, których szukam, oraz moi pobratymcy. Zamierzam je zdobyć, a ich uwolnić z rąk Terran.
W tej placówce Amon tworzy swoją armię hybryd. Mój rój zrówna to miejsce z ziemią. Ale wiem, że to cię nie powstrzyma, więc powiem wprost. Nie wchodź nam w drogę, Zeratulu!
Nie obawiaj się, Talis. Nie zrezygnuję z walki. Jeśli będziemy działać szybko i mądrze, unikniemy roju.
Dobrze. Przygotowałam nasz Nexus na twoje przybycie.
O, jesteśmy w pełni wyposażeni w takim razie. No i dobra.
Pojmani templariusze znajdują się niedaleko. Przygotujcie ostrza, wojownicy!
Jądrem ciemności.
Okej, ja tutaj rozbudowuję się, ale czy ja powinienem od razu atakować? Może? O.
Będzie jak mówisz.
Kerrigan wyśle rój, by zniszczyć reaktor stacji. Musimy uwolnić naszych pobratymców, zanim do tego dojdzie.
Dobra.
Mroczny prałacie, aby dotrzeć do jeńców, będziemy musieli przeciąć drogę ataku roju.
Ruszajcie dopiero, gdy droga będzie wolna. Za wszelką cenę unikajcie zergów.
Okej. Przekształć w wrota przesyłowe? Może być. To będzie robiło, że zamiast produkować, będziemy przyzywali. Tylko że wtedy nie będzie można zrobić kolejki. O, przyspieszenie. Żebym ja tylko pamiętał, ilu tutaj trzeba wysyłać i kiedy. <laughs> Kiedyś miałem opanowaną całą taką... całą sekwencję. Kiedy wzywać kogo? O.
Wykorzystaj moje umiejętności.
Dobra.
Moje życie za Aiur!
Idziemy, idziemy, idziemy.
Intrygujące.
Reaktor musi ocaleć. Uwolnij pierwszą grupę. Oni jeszcze tutaj nie atakują.
Służę. Póki co. Poruszamy się niezauważeni.
Rój gromadzi się do ataku. Wojownicy, nie wchodźcie zergom w drogę.
Dobra.
Moje umiejętności.
Nikogo nie straciłem.
Sługi naprzód! Zabijcie wszystkie sługi hybryd!
Mroku.
Wybić protosów! Ich ciała posłużą naszemu panu!
Naszemu panu. Komu ty służysz, człowieku?
Służę. Póki co.
Naukowiec. Służę póki co. Okej, dobra. Ja to produkuję dalej. Jakoś tak nie mam pomysłu teraz, co i jak, ale...
Wykorzystaj moje umiejętności.
Czuję się trochę rzucony na głęboką wodę, dawno nie grałem. No dobra. Więcej tropicieli. Do tych nazw będę musiał się przyzwyczaić, ale szczerze powiem, że spodziewałem się, że gorzej będą gadali po polsku. Nie jest źle. Dobra. Potrzebuję w takim razie jeszcze tutaj.
Jestem jądrem ciemności.
Dobra, idziemy, idziemy tutaj.
Musisz przyzwać dodatkowe pylony.
Pylony. <laughs> Już się robi. No dobra. To tutaj, gdzieś bliżej, bliżej, bliżej. Żeby od razu spawnować ich. I mam dużo kasy, to ja powinienem robić kolejne... O. Gatewaye. Wrota przesyłowe. Dobra, dalej co jeszcze mogę zrobić? Wieżyczkę? W razie czego mogę strzelić jakąś jedną, tutaj jak zrobi się pylon. I co jeszcze poza tym? Poza tym mam tutaj... O, zakład robotyki. Czółko. No dobra. Dobra, to tutaj przyspieszam. O.
Zniszczyć bazę Protosu.
Ups.
Chwała naszemu panu!
<laughs> Chodźcie tutaj w takim razie. Kogoś jeszcze wezwę. A, tutaj w ogóle jest Y. Zaznacz wszystkie wrota przesyłowe.
Jesteśmy jednością.
Atakuj go. Słabo to będzie.
Jesteśmy ostrzami Aiur.
<laughs> Ups, <laughs> ale go popchnęli.
Łani.
Dobra. Tutaj jeszcze mogę... O.
Zergi się gromadzą.
Wartownika.
Na pewno niedługo zaatakują.
Dobra. Ja tutaj mogę atakować? Nie, tutaj tylko przyszli. Jednorazowo. Okej, to wygląda słabo. Szczerze powiedziawszy. Bo...
Zniszczcie centralny reaktor.
O, na szczęście są daleko jeszcze. Dobra, ja powinienem jeszcze więcej tego robić. Tak. Przyspieszenie. Tutaj chodź, z tym twoim czułkiem. I co jeszcze? Kolejną bramę? Nie, może tym razem w takim razie coś ulepszonego. Zakład robotyki. O. I co jeszcze? Jeszcze kolejny? Czy może mroczną świątynię? Nie ma na razie kasy.
Musisz przyzwać dodatkowe pylony.
O właśnie. I pylony. Chodź tutaj od razu. Wy atakujcie tutaj. Wy z kolei? Aha. To od razu do tego oddziału jakoś. Ja... Aha, właśnie teraz nie mogę tak... No dobra, no to w takim razie zmieniam tryb działania na stary. Bo dzięki temu będę mógł zrobić, żeby oni szli od razu za nimi. Dołączali do drużyny. Okej, dobra, pracuj sobie. I tak, teraz ja mogę ustawić. Tak. Tutaj. Do nich. No i teraz wszystkich.
Potrzeba więcej wespanu.
Okej. No dobra, whatever. Atakuję.
Umysły Terran zostały opanowane. Są niewolnikami hybryd.
Eh! Aha, są niewolnikami, to wszystko wyjaśnia. Dobra. Tutaj ktoś przychodzi? Nie, otworzyło się po prostu. A, jednak ktoś przychodzi.
Potrzeba więcej wespanu.
Dawaj.
Musisz przyzwać dodatkowe pylony.
Okej. <laughs> Okay. Zdążymy czy nie zdążymy? O, to jest pytanie. Pylony. Ja tutaj muszę się nauczyć znowu zakład robotyki. Chodź tutaj. I... no tak.
Potrzeba więcej wespanu.
I Wespanu. Trójeczka, proszę bardzo. Ty chodź tu, zrób wieżyczkę. Ze dwie nawet może. A stąd w sumie to nie będą atakowali. Więc tylko tutaj.
Musisz przyzwać dodatkowe... Potrzeba więcej wespanu.
Pylonki. Proszę bardzo. Jak tam? Atakujemy tutaj? O, różne, <laughs> chciałem powiedzieć kasa, ale to surowce. Aha, no tutaj muszę przyspieszyć jeszcze.
Musisz przyzwać dodatkowe pylony.
O właśnie. Przyspieszeni? Chodźcie. Wszyscy. Mam dziewiątkę na razie. No i git. O. No dobra, to ja w takim razie muszę napierać cały czas. I co tutaj mogę zrobić? Osłona strażnika?
Za mało energii.
Za mało energii. Dawajcie, dawajcie, dawajcie tutaj. Szybko mi giną, bo ja nie ruszam nimi pojedynczo zupełnie.
Moje życie za Aiur!
Co ty robisz? Do ładowania osłon. A, to git. O! E, ale nieźle sobie radzi. Tylko trzeba zrobić jeszcze jednego. Albo ze dwóch. Uuu. <laughs> Padł. O, właśnie, tutaj jesteś na miejscu, dobrze. I jeszcze... jeszcze jedno.
Dziękuję. Byliśmy pewni, że koniec jest bliski.
Co wiesz o tej placówce, Zeloto?
Terranie torturowali nas, eksperymentowali na naszych ciałach. Większość z nas nie przeżyła.
Byłem już świadkiem podobnych okrucieństw, ale naród nie żyje. Kto was tutaj sprowadził?
Niestety nie wiem. Pretorze, chcemy do was dołączyć i pomścić naszych towarzyszy broni.
Zatem szykujcie się, templariusze.
Oj tak, przyda się trochę ludu więcej. No i dobra, chodź tutaj, chodź tutaj, do drużyny.
Wojownicy, przed nami kolejna cela. Naprzód! Ruszajcie po zemstę, której szukacie.
Tutaj da się wejść? Nie da się wejść, to chodźcie tu. Czemu nie da się wejść? Nie wiem. Chodźcie, chodźcie. Chyba zginął mi ten, do którego wszyscy szli. A jednak nie.
Terranie dokonują przesyłu. To niemożliwe.
Uuu.
Eksperymentują z technologią przesyłu. Musimy wyeliminować Terran i odebrać nasz pył.
Dobra.
Jesteśmy jednością.
<laughs> Jakoś idzie. <laughs> Zadziwiające. Okej. Tutaj więcej ludu, więcej ludu. I tutaj jeszcze. Co tam?
Odzyskujemy pylon. Trudno uwierzyć, że tak prymitywne istoty zdołały opanować naszą technologię.
Uuu.
Siły zergów niedługo wyruszą. Musimy zachować ostrożność.
Rozedrzeć ich reaktor na strzępy! Królowa Ostrzy wam rozkazuje!
Okej, tutaj zaraz mi się zrobią ludkowie. Mam nadzieję, że to nie będzie problem.
Moje życie za Aiur!
No dobra, okaże się. Tymczasem ja tutaj mogę zrobić kolejną, kolejny budynek fajny. Chodź tutaj. Więc nie to zaawansowane.
Musisz przyzwać dodatkowe pylony.
Dodatkowe pylony, mroczna świątynia, wszystko. Mam kasę. Pylony. <laughs> Whatever. No, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Osłony mogę odpalić. O, no, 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 to zadziała. Tylko chodź tutaj bliżej. Joch. Naukowców to zostawcie. Dobra. Kolejnych, kolejnych. A i wartowników jeszcze by się przydało zrobić paru. Mhm. Lećcie dalej, lećcie! Nie ma co czekać. Oni już poszli, więc mamy niby wolne tutaj. Tu nigdzie dalej nie zajdę z tego co widzę. Muszę rzeczywiście tędy. Ej! Co oni tutaj robią? Myślałem, że poradzili sobie zergowie już z nimi. Ale i tak dajemy radę. Tutaj mogłem się przeteleportować w zasadzie.
Aha, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Jej, ale masakra. A tutaj zmierzają.
Prowadzi się kolejna fala zergów. Jeżeli możecie, unikajcie ich.
Ja, zergowie powinni walczyć z nimi. Tak, to chodźcie tylko na zwiat.
Rój idzie do was, gwardio Mobiusa. Niesiemy śmierć i nic nas nie zatrzyma.
Ja im pomagam. O fe, tutaj powinienem odskoczyć na bok.
Jestem tu, w mroku.
Ja, fuj. Chodźcie tu. Jesteś tu, w mroku.
Wyraź swą wolę.
Dobra, w takim razie chodźcie, wbijajcie. I wy chodźcie za tym wielkim nieśmiertelnym. O, właśnie, kolosy. Moi ulubieńcy razem z mrocznymi templariuszami. Zbrojenie naziemne. Zaraz będzie można zrobić. Już. Dobra.
Jestem tu, w mroku.
Tutaj nic nie potrzebuję więcej. Mogę zrobić ewentualnie jeszcze jeden zakład robotyki.
Potrzeba więcej wespanu.
Potrzeba więcej wespanu. Zrób tutaj jeszcze trzech. Pyloniki, spoko. Wszystko żyje chyba i dycha.
Jesteśmy jednością z cieniami.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Intrygujące.
Ej, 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 ty też chodź.
Jestem głosem zaćmienia.
Zaćmienia. <laughs> Chyba tak. Chyba jest on głosem zaćmienia. Dobra, mam mrocznych templariuszy, to mogę od razu wezwać sobie. Oni są niewidzialni.
Potrzeba więcej wespanu.
Wespan, Wespan, Wespan. Ty do pracy. Jak tam? Tutaj niczego nie ma.
Doskonale. Zniszczenie sterowni mostu spowodowało wysunięcie kładki wiodącej do naszego Nexusa.
Wo, tak w zasadzie to powinienem właśnie się cofnąć. Żeby nie atakować jednocześnie jeszcze bunkra. Okej. Okay. <laughs> Słabizna. Ty atakuj tych. No właśnie. <laughs> Spalanie. Dlatego właśnie mi się podoba. O, jaki ładny team. Chodźcie tutaj. Wszyscy tutaj. Zostali tu? Nie, jeszcze idą.
Twoi wojownicy walczą z najeźdźcą.
No, to dobrze.
Potrzeba więcej wespanu.
Tutaj jeszcze, co ja miałem? Zaraz, zaraz, zaraz. O, chodźcie, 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 atakujcie. Co się da. Aha. Dobrze. Tymczasem jeszcze ja tutaj mam kolejny budynek. Mam kolejny budynek, zakład robotyki? Nie, jeszcze nie mam. Uno momento. Tutaj jest mój wierny czółko.
Twoi Wojownicy walczą z najeźdźcą.
Pięknie.
Jestem tu w mroku.
Ulepszenie zakończone.
Nice. Okej, w zasadzie to ja powinienem rozwalać zagrody. Rozwalcie tych. Zagroda. No.
Zostało ci niewiele czasu, Zeratulu.
Kerrigan, wiesz równie dobrze co ja, że Amon żyje. Zabijanie jego hybryd nie ma sensu. Musimy przebudzić Xel'Naga.
Brak odpowiedzi. Prędzej porozumiesz się z kamieniem niż z Zergiem. Czeka nas ostatnia cela, Zeratulu.
Chodźcie tutaj, chodźcie tutaj.
Nie zwlekajmy dłużej.
Dobra. Jakoś idzie. Gaz, gaz, gaz. Gazem do gazu.
Moje życie za Aiur!
I tutaj jeszcze. Dalej, dalej, dalej. Okej. Wszyscy idą tam, gdzie powinni iść. Jeszcze tutaj naprodukuję trochę więcej.
Potrzeba więcej wespanu.
Teraz to ja już się śpieszę. Aha. Tu też. Cofnijcie się. <laughs> No właśnie. No. Rozwalić tych, potem bunkier. I to jedno naraz. Dobra. Więcej tutaj mięsa armatniego poproszę. I tutaj...
Potrzeba więcej wespanu.
Ach. Wyspano oczywiście. Kasy mam mnóstwo. Kasy minerałów.
Rój szykuje się do ostatecznego ataku na obronę Gwardii Mobiusa. Szybko ruszajmy.
Tutaj pojmani protosi. Te pylony mogę też zniszczyć.
Ci, którzy służą hybrydom Amona, nie zasługują na litość. Pożreć ich żywcem!
Potrzeba więcej wespanu.
Pożyć żywcze, żywcem? Spoko. Dobra. Ja w takim razie nie zachodzę do tego pylona. Tylko tutaj. Chodźcie tu, chodźcie. Trochę im to zajmie.
Ich obrona jest coraz silniejsza. Przyjdźcie naprzód ze wszystkich sił!
Wow!
Hybrydy są wolne. Zabijcie je.
Hybryda niszczyciel.
Dobra. Wszystko się produkuje jak trzeba? Raczej tak. No, oprócz tego, że gazu trzeba więcej. Chodźcie tu, chodźcie. Nic nie zaczaruję. Ua, to boli. Chyba wszystko mi rozwalą teraz.
Potrzeba więcej
Oj tak. <laughs> Chodźcie tu. No.
Potrzeba więcej wespanów.
Wespanu, wespanu. Mhm. U nich atak się skończył. Eee, to nawet ja mogę odbić ten pylon. Prawdopodobnie. Chodźcie tu w takim razie. I wy. Mamy, mamy wszystkich. I wy jeszcze tutaj zmierzacie? Spoko. Dobra. Mógłbym też to przejąć.
Rój niedługo rozpocznie kolejny atak.
Dobra. Tu jeszcze wy jesteście? Okej. No już wygląda to całkiem nieźle. Zobaczmy, co oni tutaj mają. No, niewiele. Ale tutaj właśnie.
Sługi, ruszajcie i zabijajcie. Macie z tym wreszcie skończyć.
Oni kiepsko atakują piechotę. Chodźcie, chodźcie tutaj. Ci, co przyszli, to niech dostaną. A ci, co nie, to nie. Dobra. Jeszcze mrocznych. O właśnie, muszę kogoś odwołać. Tak. I teraz ja potrzebuję kolosa.
Pole minerałów wyczerpane.
A, tutaj mamy. Spoko. Hihihi. No. O, teraz to mogę atakować. No, chyba nie jest tak źle ze mną, z tego co widzę. Okej.
Oba pylony wróciły do swoich prawowitych właścicieli. Przyzywam posiłki.
Dobra.
Pole minerałów wyczerpane.
Git. A to to co? Co za paskuda. E.
Pole minerałów wyczerpane.
<laughs> Kończą się minerałki. Dobra, czas atakować. Mhm.
Pole minerałów wyczerpane.
Nie zaczepią nas? Nie zaczepią.
Pole minerałów wyczerpane.
Eee. Luz. No, jedziemy z nimi.
A niestety atakują tych zelotów moich.
Zergi ruszyły do ataku. Unikajcie ich, pobratymcy.
O, no i koniec.
Dziękujemy, pobratymcy. To Taldarimowie porywali templariuszy. Sprowadzali nas do tej stacji Terran. Zmieniali nas w hybrydy.
Taldarimowie? Ci heretycy nigdy wcześniej nie zapuścili się tak głęboko na nasze terytorium.
To musi być sprawka Amona. Templariuszu, gdzie was przetrzymywano?
W świątyni Xel'Naga nie przypominała niczego, co widziałem. Nazywała się Eris, ale jej położenie trzymano przed nami w tajemnicy.
Gwardia Mobiusa i Taldarimowie słuchali rozkazów Naruda. On powinien wiedzieć, gdzie znajduje się świątynia. System Atrias. To tam odrodził się Amon, w głębi kwadrantu Sigma, pod ochroną Taldarimów.
Pomogłeś mi w moim zadaniu, Zeratulu. Honor nakazuje mi wesprzeć cię w twoim. Pomożemy ci zająć tę świątynię.
No i dobra, jakoś mi tam poszło. Nie było źle, jeszcze troszeczkę czasu zostało z tego, co było widać. Myślę, że jeden, dwa takie jeszcze tamta baza potrafiłaby wytrzymać. Jeden, może zero. No, tak to wyglądało. Dobra, osiągnięcia? Ukończ misję, a co tutaj? Zniszcz trzydzieści jednostek zergów. Masowa agresja. Ja... Terranie zabici w trakcie przesyłu? O, zniszcz sześć jednostek podczas przesyłu. A, okej. <laughs> Okay. Jednostki zabite przez zergi. I zabite jednostki zergów po zero. Tak miało być. No to tak jest. Dobra, lecimy dalej. Kwadrant Sigma, planeta Atrias.